I na koniec najważniejszy fragment. <laughs> Mam nadzieję, że zadziała. Działa! He? Co to za dziwny hałas? O nie! To zaraz wybuchnie! Muszę się szybko stąd wydostać. A! Oj! Aj! Chyba mnie ugryzł komar. Oj! Słońce mnie oślepiło. Cóż, dziś przyroda jest bardzo dziwna. Oj, czuję się tak dziwnie.
Co to było?
Nie wiem. Pójdę do domu sprawdzić, czy u Tatty wszystko w porządku.
Dobrze, Misifu, a ja pójdę do pana Monina.
<laughs> Ale się kręci w głowie. <laughs> Aj!
Biegiem, Lili! Nie ma czasu do stracenia! Tatty, już idę!
Przesada. Jestem pewna, że to nic takiego. Panie Monin, nadchodzę!
La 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 la. La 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 la.
O nie, panie Monin! Wszystko dobrze?
Spokojnie, Lili, wszystko dobrze. Ale muszę znaleźć błyskawicę. Wyjaśnię ci po drodze. Chodźmy, nie ma czasu do stracenia.
Tatty, Tatty, gdzie jesteś?
Chwila, chwila. Czyli dlatego wszystko zamienia się w przepyszny popcorn?
Dokładnie, Lili. Dokładnie tak. O nie! Coraz więcej popcornu. Co ja zrobiłem? Cześć, Misifu!
Wow, kim jesteś? Tatty, pomocy!
Misifu, to ja, Tatty. Dlaczego mnie nie poznajesz?
Tatty, co ci się stało?
O co ci chodzi, Misifu? <gasps> Co mi się stało?
Aj! Tatty, poraziłaś mnie prądem.
O, Misifu, ale jesteś słodki! Jesteś futrzastą kuleczką.
Tak jak ty, Tatty. Chodź, wejdźmy do środka i zobaczymy, co z tym zrobić.
Ojej!
To dziwne. Wszystko, czego dotknie, zamienia się w popcorn.
A teraz zastanówmy się, jak to rozwiążemy. He? O nie, ja też!
He? Ojej, ile popcornu!
Ciekawe, co się stanie, jak dotknę stołu. <laughs> Ale zabawa!
Tak, to dobra zabawa. <laughs> Dobrze, Misifu, a może powinniśmy przestać i poprosić o pomoc?
Masz rację, Tatty, ale kogo?
Nauczycielkę? Zadzwonię do niej.
Nie, Tatty, nie dotykaj!
Oj, za późno.
<laughs>
Spójrz, Lili, to jest szlak z popcornu.
O, popcornowy króliczek! Hmm, niam, wygląda przepysznie!
Nie, Lili, nie jedz go! To na pewno prawdziwy króliczek.
Oj, biedactwo, prawie go zjadłam!
Dalej, Lili! Misifu, a może powinniśmy odwiedzić wielkiego maga? Może jego magia nam pomoże?
Racja, chodźmy!
Jupi, jupi, odwiedziny! Co za niespodzianka! Ale co się wam stało, przyjaciele? Wyglądacie jak pompony! <laughs> Bo widzisz, wielki magu. Ha! Pomocy! Ratuj się, kto może!
Potrzebujemy twojej pomocy, wielki magu!
Nie chcę skończyć uprażony. Przepraszam, przyjaciele, ale nie wiem, jak to naprawić. He? Bardzo się cieszę, że mnie odwiedziliście, ale możecie już iść, proszę? Zaraz spalicie mnie na wiór. A! Przepraszam, aj! Mam nadzieję, że rozwiążecie to. Dziękujemy, magu! Cześć! Ajajajajaj, goni mnie! Pomocy! <laughs> I co teraz zrobimy? Kto nam pomoże, jeśli nawet wielki mag nie wie, co robić? <laughs> Myślę, że jesteśmy już blisko.
Mhm.
O nie, co tu się stało?
A teraz co zrobimy?
No myśl, Monin, myśl. <laughs> Już wiem! Z moją maszyną wirującą wszystko wróci do normy.
I ta malutka suszarka do włosów ma wszystko naprawić?
Hehe, zaraz zobaczysz, Lili. Gotowe.
Ojej, ale się powiększyła! A teraz co musimy zrobić?
Muszą wejść do środka. Potem będą wirować z dużą prędkością, co spowoduje, że wytworzona przez nich energia elektryczna popłynie przez rurkę, a następnie uniesie się w górę pod postacią chmury i będziemy mieli deszcz popcornu, który możemy zjeść.
Jupi! Popcorn! Chwilka. Więc po prostu stworzył pan wielką maszynę do popcornu?
Dokładnie, Lili. Ale niestety coś się zepsuło. A teraz zawołajmy Tatty i Misifu, żeby tu weszli.
Tatty, Misifu, chodźcie tu!
Misifu, wołają nas! Ojej! A teraz wejdźcie do środka. Ale jak mamy tam wejść?
Skoro wszystko, czego dotkniemy, zamienia się w popcorn.
Spokojnie, przyjaciele, możecie wejść, nie martwiąc się o nic. Ta maszyna jest stworzona właśnie po to. No dobrze, zaczynamy.
Aj, Przewróciłam się!
O! Uf, nareszcie koniec!
Miau,
kręci mi się w głowie! Tylko nie znowu to! Pomocy! Lustereczko, ocal mnie, proszę! <laughs> Teraz jestem niewidzialny. <laughs> Zadziałało! Jupi! <laughs>
Popcorn! Mm, popcorn!
Możecie już wyjść. Nie mogę wstać na nogi.
Ani ja!
A teraz jedzmy popcorn.
Jupi!
Niam, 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 niam.
Hmm, niam, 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 niam. Hmm, niam, niam.
Niam, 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 niam.
Jak dobrze, że wszystko wróciło do normalności.
Tej dziury wcześniej nie było.
Mm, niam.
Lili!
Bo ja nie mogłam się powstrzymać i zjadłam trochę popcornu.
Niam, niam, niam. Niam, niam.